Obsyjesz! Katarzyna Pomorska i Ewelina Pydo, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Na okolicy do słońca, czy naprawdę pochłoniętych czas nowego całego kraju. Informacyjnie pogodzie regionalna sprawdźmy. Ewelina, powiedz mu.
W Częstochowie Zawierciu cały dzień zapowiada się pogodnie, słonecznie i bez opadów.
Kopusku Częstochowie i Zawierciu na termometrach stopni do słońca i pochmurniejszych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska, Tychy na termometrach stopni do słońca i pochmurniejszych, a Bielsku-Biała, Cieszynie i Żywcu, ale na termometrach stopni do słońca i pochmurniejszych.
Na termometrach minus jeden stopień. W centrum województwa śląskiego od rana pogodnie i bez opadów, sporo słońca. W Katowicach, Gliwicach, Chorzowie, Tychach, Raciborzu i Jastrzębiu-Zdroju termometry wskażą minus dwa, minus jeden stopień. W Bielsku-Białej i Beskidach mgły i zamglenia o poranku, później pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach od minus trzech do minus jednego stopnia.
Takiego zdrowego świata. I to wszystko, zapraszam na środa posłania. I za chwilę będzie sport Mariona e, Daniel Głosik. Dziękuję bardzo. I za uwagę, jutro już o osiemnastej pięćdziesiąt pięć pokażę z Państwem e, Ewelina Pydo i Tom Majkowski. Ja kłaniam się Państwu pięknie i zapraszam. Do zobaczenia. Do zobaczenia do jutra. Pamiętamy już Helena Johnsona.